Został spisany jako rozmowy między takim legendarnym żółtym cesarzem, który według przekazów żył 2800 lat przed naszą erą. I są to rozmowy z jego nadwornym lekarzem. I co ciekawe, ta wiedza zawarta w tej księdze jest wiedzą kompletną i używaną do dzisiaj. Do dzisiaj studenci w Chinach uczą się z tego dzieła i oczywiście my również korzystamy i inspirujemy się tą wiedzą. Drugą książką, która jest jedną z pierwszych, jest traktat Shen Nong Ben Cao. Jest to tak zwana materia medica, czyli kompendium wiedzy o ziołach i ich zastosowaniu w leczeniu.
Może przyjrzyjmy się teraz temu, czym był lekarz w tradycyjnej medycynie chińskiej. Bo była to postać trochę inna od lekarza, którego znamy obecnie. Przede wszystkim była to najważniejsza postać na dworze cesarskim. Był pierwszym doradcą cesarza i był odpowiedzialny bardziej za zachowanie pacjentów w zdrowiu niż za ich leczenie. Według legend płacono lekarzowi, dopóki pacjent był zdrowy, natomiast jeśli pacjent chorował, to przestawano takiemu lekarzowi płacić, a więc w najlepszym interesie lekarza było, aby pacjent jak najszybciej wyzdrowiał. Jeśli tak pomyślimy racjonalnie, to to jest bardzo dobry sposób. I oczywiście lekarz odkryto, że ma wpływ na wydzielanie hormonów, na przykład serotoniny, oksytocyny, wazopresyny i wielu innych, a przez to ma wpływ na nasz nastrój, na krążenie, trawienie i funkcje inne różne naszego organizmu, ale również pobudza włókna kolagenowe. To są takie włókna tkanki łącznej, które są w zasadzie prawie wszędzie w naszym organizmie. Jeśli igła zostaje wkłuta i na przykład przekręcamy tą igłą i pobudzamy ją, to te włókienka nawijają się na igłę, skracają się, rozciągają i przez te włókienka przewodzone są sygnały po całym organizmie. Jest to działanie znacznie szersze niż tylko oddziaływanie na układ nerwowy. No i oczywiście również jeśli igła spowoduje jakieś mikrouszkodzenie tkanki, to w to miejsce są kierowane siły obronne naszego organizmu, tam pojawiają się komórki naprawcze, jakieś komórki układu immunologicznego i po prostu pobudzana jest funkcja naprawcza organizmu w tym miejscu. To jest zdjęcie, które pokazuje igły wbite w organizm żywy. Tutaj widać, że wkłuta igła powoduje pewną reakcję organizmu. Tutaj widać reakcję zaczerwienienia skóry. Jeśli igła jest prawidłowo wbita, to coś będzie się działo z naszym organizmem. Na przykład może pojawić się zaczerwienienie, może pojawić się odczucie rozpierania w tym miejscu albo prowadzenia energii wzdłuż meridianu. I często pacjenci opowiadają, że na przykład po wbiciu igły odczuwają prąd w takim a takim miejscu. I bardzo często to się pokrywa z przebiegiem meridianów. Jeśli jest przeprowadzony zabieg, który nie wywołuje żadnych reakcji organizmu, to prawdopodobnie jest on nieprawidłowo wykonany. Kolejnym narzędziem, które się stosuje.
Słuchajcie, kiedyś przez wiele lat studiowałem historię sztuki w Polsce i myślałem sobie, że ja to wszystko wiem tam, bo jeździłem po muzeach, byłem w różnych krajach w Europie i myślałem, że historia sztuki to jest, no to wszystko wiem, tak? Znam wszystkich malarzy, większych, mniejszych, rzeźbiarzy i tak dalej. I tak było do czasu, kiedy wszedłem do Muzeum Szanghajskiego i zobaczyłem, że Chińczycy nie oglądają obrazów. Oni patrzą na kaligrafię. Jak to, co to tam takie maziadełko? Tak jakbyśmy pokazali list, ja wiem kogo tam, Chopina do kogoś, tak? Wiem, jak to jest, jak ja się uczyłem tyle lat, moi nauczyciele mnie uczyli, ja się uczyłem, mam mnóstwo książek, tam nie wiem, kilkanaście metrów tych książek, ja nic o tym nie wiem. W związku z tym stwierdziłem, że trzeba się za to zabrać. Żeby się zabrać, no to trzeba się było zapisać na język, żeby poznać kulturę jakiegoś kraju, to najlepiej się go nauczyć tego języka. Język, jak powiedziałem, jest prosty, 20, 40 razy łatwiejszy niż ludzki. Dzisiaj pomyślałem sobie, żeby Państwu pokazać, jakie to jest proste. I przedstawię tak obrazowo historię kaligrafii chińskiej za pomocą tego znaku węża. Bo już wszyscy Państwo wiedzą, że to wąż, tak? Czy, tak? Czy jeszcze ktoś nie wie, że to się za parę godzin rok węża, tak? Jakby ktoś nie, to przypominam. Był wielki cesarz Qin Shi Huangdi, 221 rok przed naszą erą, myśmy też wtedy jeszcze państwa nie mieli. A jak to wielki cesarz, który przyszedł, zjednoczył Chiny, stwierdził, że trzeba co zrobić? Jak przychodzi wielki człowiek, to co każe robić? Hitler przychodzi, tak? No proszę spalić wszystkie książki, tam Tomasza Manna, to wszystko, palimy wszystko, niszczymy. On kazał wszystko zniszczyć, ponieważ on musiał zjednoczyć kraj. On wymyślił sobie, że drogi w Chinach będą równe. Tyle, żeby tam na tę szerokość osi w tej bryczce tam było. I on wymyślił, że żeby zjednoczyć kraj, trzeba mu dać jedno pismo, ponieważ tych pism było wiele. W związku z tym to, co się stało przed rokiem 220 przed naszą erą, zostało zniszczone, padło. Ale co się stało? Są rzeczy, które wykopaliska które świadczą o tym, jak wyglądało pismo 4000 lat temu. Nazywają się to kości wróżebne. Kości żółwi, łopatki zwierząt, na których pisano znaki chińskie, wkładano do ognia, one odpowiednio pękały i na podstawie tego wróżono cesarzowi albo komuś tam ważnemu, co mu się zdarzy. Państwo wierzą w wróżby, bo widzę, że wszystkie te horoskopy poszły, tak? Czyli rozumiecie, po co to było, tak? W związku z tym spróbujemy namalować znak węża. Czy stąd będzie widać, tak? Wszyscy tam. Znak węża mniej więcej jak wyglądał 4000 lat temu. Znak węża wtedy malowano to tak, że takie coś. Tu namalujemy 4 ząbki. Trochę sobie jeszcze tuszu dołożę. Wąż po chińsku, ktoś wie jak jest? Dobrze. Dobra. Musimy dołożyć trochę tuszu. Mam mały dosyć pędzel, więc... Tak wyglądał wąż mniej więcej 4000 lat temu. Wyglądał podobnie, no tak sobie można wyobrazić. Szczęka łapie tego ofiarę.